Czyli nasz tutaj obecny Bartek, proszę to sfilmować, e, chciał właśnie, żebym mu postawił tarota, wróżbę, żadnych pytań. E, czyli tak, Bartku. Po tej karcie, po tym całym układzie kart mogę stwierdzić jedno. Definitywnie i naprawdę bardzo stanowczo, że z tobą jest coś nie tak.
O nie. Nie. Nie.
O co chodzi? O co chodzi? Jesteś najprawdopodobniej bez pracy. Szukasz roboty.
To prawda.
Tak, intensywnie.
Cóż za trafność.
Intensywnie szukasz pracy, widać po tej dwójce. Właśnie w tym miejscu. Ale modlisz się jednocześnie, żeby jej nie znaleźć.
Cóż za trafność, wróżbito Arkadiuszu.
Cóż, cóż ci mogę na to poradzić? Naprawdę jesteś bardzo prawi- pracowity. Gdy się podejmiesz pracy, zależy ci na niej.
Dziękuję. Tak, dokładnie.
Ale, ale patrząc na całościowy układ kart,
Kolejna trafność. Tak, tak.
to ogólnie masz to wszystko w dupie.
Dokładnie.
Masz to wszystko ewidentnie w dupie i potwierdzam to tą kartą.
Jak najgłębiej. Dokładnie.
Dziesiątka krzyż.
Dokładnie.
To wszystko tłumaczy. Jeśli byś chciał, Bartku, bo mówisz, że tu jest wszystko trafne. Mówisz, że trafiam w sedno sprawy. Mówisz tak, Mar- y, tak, Arku.
Arkadiusz.
Potwierdzam. Zadzwoń jeszcze raz. Dziękuję.